Bitcoin po wybiciu nowego all-time high zaliczył dynamiczny zjazd, co spowodowało sporą korektę na Ethereum oraz altcoinach, więc w dzisiejszym materiale omówimy, dlaczego jest to mocno niepokojący sygnał i czy może nas czekać potencjalnie powtórka ze stycznia, czyli większa korekta. Słuchajcie, od ostatniego filmu naprawdę wydarzyło się bardzo dużo, kilka kluczowych sygnałów, które musimy sobie tutaj omówić, więc w dzisiejszym filmie skupimy się stricte na analizie samego Bitcoina. A słuchajcie, jeżeli interesuje Was temat, co dalej z Ethereum oraz z altcoinami, no to zapraszam na nasz Telegram, no bo tutaj mamy taką serię, że co niedzielę robimy rozbudowany update i akurat dzisiaj będzie to podzielone na dwie części, po prostu Bitcoina sobie omówimy na YouTubie, a Ethereum oraz altcoiny właśnie na Telegramie, więc zapraszam do dołączenia, link w opisie pod tym filmem. Więc słuchajcie, na samym wstępie musimy sobie zaznaczyć, że sam fakt, że tutaj Bitcoin został odrzucony od naszego poprzedniego all-time high i dostaliśmy od razu dynamiczny zjazd w dół, no naprawdę jest dosyć niepokojącym sygnałem i żeby nie było, żeby zaraz tutaj niektórzy nie wyskoczyli na nas z pochodniami, my cały czas jesteśmy byczo nastawieni do rynku w dłuższej perspektywie i też oczywiście w naszym interesie jest, żeby tutaj były wzrosty, no bo jak sami wiecie, my jesteśmy cały czas w longach na Bitcoinie, czy to z tej strefy na YouTube wam pokazywałem, że będziemy longować, czy to też z tej, tak samo na Ethereum, słuchajcie, no trzy strefy do longowania wam wyznaczyliśmy, jak na razie trzy razy z tych stref bardzo ładne mamy dynamiczne reakcje, więc oczywiście tak jak wszyscy chcemy, żeby ten rynek dalej rósł, ale po prostu nie będziemy się czarować i jeżeli są niepokojące sygnały, jeżeli dużo wskazuje na to, że przed nami może być jakaś większa korekta, no to wiecie, że my na tym kanale po prostu nie owijamy w bawełnę i mówimy o tym prosto z mostu, jak jest, bo niektórzy wiadomo obiecują złote góry Lambo, nie wiadomo co, że rynek będzie tylko rósł, niezależnie co by się działo i wiadomo, że to jest bullshit. Tak jak tutaj, słuchajcie, cały czas wam mówiliśmy, że jest ryzyko, że ta korekta się pogłębi, tak od tego miejsca wyznaczyliśmy wam strefę na te 74 tysiące, że tu prawdopodobnie Bitcoin zrobi dołek i tu cały czas wam mówiliśmy, że będziemy w hossie, że będą wzrosty. Wyznaczyliśmy poziom między 119 a 131 już jakoś w kwietniu, więc powtórzę się ostatni raz, żeby nie było żadnych tutaj niejasności. To, co widzimy na wykresie, to wam właśnie mówimy na filmach na YouTubie i jest to bardzo ważne w obecnej sytuacji, bo ten sygnał, który dostaliśmy tutaj, jest naprawdę bardzo niepokojący, bo jak wam później pokażę, dokładnie taki schemat mieliśmy w grudniu i w styczniu, że po ściągnięciu płynności z naszego all-time high dostaliśmy dynamiczną korektę i oczywiście nie twierdzę, że teraz powtórzymy ten scenariusz, więc przeanalizujemy sobie teraz, słuchajcie, co się tutaj może wydarzyć. No więc po kolei nasze 4-godzinne momentum, jak tutaj widzicie, jesteśmy na dołku, cała ta struktura wygląda dobrze, jest całkiem byczo na ten moment, plus utrzymujemy kluczową strefę płynnościową, czyli nasze point of control całego tego range, więc w obecnej sytuacji, patrząc na nasze momentum, jak najbardziej możliwy jest scenariusz, żebyśmy tutaj odreagowali gdzieś wyżej. I słuchajcie, co bardzo ważne, tutaj zostawiliśmy masę płynności na górze. W strefie mniej więcej 123 tysięcy mamy 4-godzinnego inverse fair value gapa i jest to najbardziej bearishowa struktura cenowa, jaką w ogóle można narysować przy wybijaniu all time high, Więc naprawdę ten opór po prostu będzie działał jak taka ściana, którą będzie zdecydowanie niełatwo przebić. Więc patrząc na nasze momentum, już się powtórzę, że tutaj możemy dostać jakieś odreagowanie i w zależności gdzie to odreagowanie dojdzie, tak będzie trzeba reagować, bo bardzo możliwe, że nie starczy paliwa, żeby dojść nawet do tego oporu, tylko zatrzymamy się gdzieś niżej, więc trzeba to na bieżąco monitorować, ale jeżeli byśmy podeszli do tego oporu i tutaj zaczęli budować, czy dostali jakieś dywergencje na niższych interwałach, czy też byśmy po prostu zobaczyli, że tutaj na 4-godzinówce zmieniamy po prostu strukturę momentum na spadkową, no to to będzie najlepsze miejsce, żeby zakładać jakiekolwiek shorty na Bitcoinie, czy też nawet żeby realizować zyski, czy to ze spota, czy to z longów, bo jak wam potem pokażę, jest więcej niepokojących sygnałów, przykładowo jeżeli chodzi o analizę on-chain i akumulację wielorybów, ale do tego jeszcze przejdziemy, bo zobaczcie, jeżeli tutaj byśmy doszli na te 123 tysiące i dostali jakieś lokalne dywergencje, jakieś lokalne wyczerpania, no to zobaczcie, tutaj można śmiało stawiać stop lossa nad naszym all-time high i gdybyśmy doszli nawet na 115 tysięcy, no to risk reward mamy na poziomie 5, więc naprawdę byłoby to świetne zagranie, już nie mówiąc, gdybyśmy spadali niżej, to wtedy w ogóle takie zagranie rozbiłoby malutki bank. No i spójrzcie na to, przed oczami macie właśnie mapę likwidacji na Bitcoinie i jak sobie tutaj zobaczymy, no to mamy naprawdę kilka ciekawych wskazówek, jak tutaj cena może się poruszać w najbliższym czasie, bo jak widzicie, mamy największe klastry płynności na poziomie 120 tysięcy, okolice 115 i tutaj mniej więcej 111-112 tysięcy. Więc słuchajcie, jak sami wiecie, no rynek działa tak, że musi po prostu wykiwać jak największą ilość osób, bo market makerzy i kombinatorzy oczywiście muszą jak najwięcej wycisnąć z tego rynku i z każdego ruchu, więc w najbliższym czasie, patrząc właśnie na mapę płynności i na całą strukturę cenową Bitcoina, bardzo możliwe, że podejdziemy teraz pod 120 tysięcy, żeby zejść na 115 i stąd byłoby możliwe nawet podejście pod ten kluczowy opór, zjazd do 110 tysięcy dolarów, 111 zebrać całą tą płynność z dołu i dopiero wtedy finalny ruch, który by przedłużył nam ekspansję na Bitcoinie i ten finalny blow off top powiedzmy gdzieś we wrześniu. Więc no jak sami widzicie, w najbliższym czasie są perspektywy, że naprawdę będzie mocno bujało wykresami. Oczywiście nie musi absolutnie się tak wydarzyć, ale słuchajcie, podsumowując tą lokalną analizę Bitcoina, no to mamy tak naprawdę dwie kluczowe strefy, które będziemy obserwować, a mianowicie jest to nasz kluczowy opór, czyli okolice 123 tysięcy. Jeżeli wybijemy to na ładnym wolumenie, utrzymamy się nad, no to lecimy od razu na 130 prawdopodobnie. I słuchajcie, strefa, która trzyma nam calutką strukturę wzrostową, no to jest okolica 110 tysięcy dolarów. Jeżeli spadniemy pod to, no to trzeba będzie zacząć się martwić, a dopóki jesteśmy nad tym poziomem, no to moim zdaniem tak wynika tutaj z naszej analizy, że cały czas jesteśmy w hossie i absolutnie nie ma się o co martwić. A jeżeli chodzi o naszą strategię, jak my się do tego dostosowujemy, no to my na ten moment nie mamy żadnych shortów. W ostatnich dniach, o czym wam też mówiłem w poprzednim filmie, my realizowaliśmy tutaj trochę zysków z naszych longów, ale na ten moment nie mamy żadnych shortów pootwieranych. Wszystkie pozycje spot dalej trzymamy, longi też są w grze, I po prostu czekamy, co się tutaj wydarzy dalej, żeby podejmować jakieś decyzje. Bardzo mocna strefa, z której możemy mieć odreagowanie, to jest tak, jak Wam tutaj zaznaczyłem, 115 tysięcy, bo tutaj jest masa płynności, więc możliwe, że nawet jeżeli byśmy zahaczyli tą strefę, no to stąd już trzeba obserwować, czy po prostu nie będzie na tyle pary, żeby wybijać nowe all-time high. Więc tak jak mówię, już kończąc tą analizę, trzy kluczowe strefy do obserwacji: 123 tysiące, główna ściana, która po prostu tutaj będzie nas zatrzymywać przed ekspansją i pod nami dwa kluczowe wsparcia, strefa 115 tysięcy i mniej więcej 112, 111. W tych rejonach jak najbardziej można próbować longować rynek. A jeżeli spadamy pod 110, no to wtedy zaczynamy się martwić i na pewno będziemy Was informować, co dalej, czy to na YouTubie, czy też na naszym Telegramie. Słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani analizą techniczną, tradingiem i chcecie po prostu nauczyć się, jak rozgrywać rynek aktywnie, no to będzie ku temu naprawdę świetna okazja, bo już niedługo, już w przyszłym tygodniu startujemy z naszą grupą premium, gdzie jak widzicie tutaj po lewej macie otwarte sekcje, które będą na tej grupie. Będzie tutaj scalp trading, swing trading, będą czaty, gdzie będziemy mogli ze sobą porozmawiać i rozbudowane analizy, których nie będzie nigdzie indziej. A co najważniejsze, będzie rozbudowana sekcja edukacyjna, czyli e-booki, kurs tradingowy oraz nasze wskaźniki, których używamy na filmach do odebrania. Jeżeli chcecie poczytać więcej, no to wejdźcie na nasz Telegram i kliknijcie sobie tutaj w przypięty post. I w dużym skrócie, żeby dołączyć do tej grupy, musicie mieć konto na giełdzie Bitget z naszego reflinka. A jest teraz ku temu świetna okazja, bo trwa naprawdę ogromna promocja, gdzie możecie odebrać masę kasy, więc wejdźcie sobie w opis pod tym filmem. Drugi link to jest link do naszego Telegrama, więc koniecznie sobie dołączcie i na samej górze opisu jest właśnie nasz reflink do giełdy Bitget. I słuchajcie, w dużym skrócie możecie sobie odebrać 350 dolarów w pozycji na dźwigni, czyli to działa tak, że te 350 USDT w pozycji możecie wrzucić na dowolną dźwignię razy 10, czy też nawet razy 100 i wtedy przykładowo macie pozycję o wartości 3,5 tysiąca dolarów, z czego już można naprawdę wykręcić na czysto kilkaset dolarów zysku, które później możecie sobie wypłacić, zrobić z nimi cokolwiek chcecie. I żeby odebrać te środki, no to musicie do końca trwania kampanii, czyli do 27 sierpnia, trzymać ponad 3000 dolarów na koncie Futures i jeżeli w momencie zakończenia tej kampanii będziecie trzymać powyżej tej kwoty właśnie na koncie Futures, no to otrzymacie bonus w wysokości 350 dolców. I tak jak tu widzicie, są też niższe progi, możecie wpłacić mniejszy kapitał i wtedy po prostu odbierzecie mniejszy bonus. I osobiście radzę Wam się śpieszyć, bo tutaj jest mocno ograniczona łączna pula nagród. Na ten moment jest jeszcze masa miejsc, bo ta kampania dopiero się rozpoczęła, więc na spokojnie dacie radę to sobie odebrać. Słuchajcie, mimo niepokojących sygnałów na Bitcoinie, no to Ethereum jest naprawdę bardzo bycze. Tutaj nasze analizy idą jak po sznurku, zobaczcie, te strefy do longowania bardzo fajnie się sprawdzają, ale słuchajcie, o Ethereum i o altcoinach porozmawiamy sobie na Telegramie. Wydaje mi się, że tak mniej więcej o 20 dodam na nasz Telegram właśnie analizę Ethera i altcoinów. I tak w skrócie Wam tylko powiem, że sam fakt, że mamy tak bardzo bycze Ethereum, zdecydowanie poprawia lokalną sytuację, no bo Bitcoin z lokalnej perspektywy, tak jak już Wam powiedziałem, no wygląda dosyć niebezpiecznie.
Mamy niepokojące sygnały, ale jest szansa, że tutaj Ethereum przejmie ster na rynku i po prostu dzięki temu, że Ether będzie sobie dobrze radził, no to reszta rynku też będzie fajnie performować, ale więcej o tym po prostu napiszemy na naszym Telegramie. No i dobra, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, że możemy mieć powtórkę z grudnia i stycznia, więc teraz dokładnie Wam pokażę, o co mi chodziło, bo zobaczcie, podczas tej pierwszej ekspansji, jak tutaj po wyborach prezydenckich w listopadzie dostaliśmy rajd i pierwszy raz przebiliśmy 100 tysięcy dolarów, wybiliśmy i ustanowiliśmy nasze all-time high mniej więcej na poziomie 106, tam 108 tysięcy i to było dokładnie w połowie grudnia. Po mniej więcej miesięcznej korekcie tutaj dostaliśmy drugą próbę, która tylko ściągnęła płynność, co prawda leciutko poprawiła nasze all-time high, ale również została dynamicznie ściągnięta i jak tutaj widzicie, po lekkiej konsolidacji, która też swoją drogą trwała calutki kolejny miesiąc, dostaliśmy już dynamiczniejsze spadki i calutki ten ruch przeciągnął się aż do 4 miesięcy i zostało to wszystko zapoczątkowane właśnie tym negatywnym sygnałem, który mamy teraz, czyli po prostu brutalnym odrzuceniem z naszego poprzedniego all-time high, więc no jak sami widzicie, jest to mocno negatywny sygnał, który po prostu trzeba monitorować i tak jak wam powiedziałem, słuchajcie, dopóki jesteśmy powyżej 110 tysięcy dolarów, no to ja po prostu się nie martwię, więc słuchajcie, patrząc na Bitcoina w takiej skali makro, no to tutaj mamy kilka kluczowych stref, które mogłyby nas utrzymać w razie większej korekty, no bo słuchajcie, wielokrotnie wam tutaj pokazywaliśmy, mówimy wam o tym regularnie w filmach, że biorąc pod uwagę cykliczność i globalną podaż pieniądza, no tutaj bardzo możliwy jest szczyt między wrześniem i październikiem, ale oczywiście nie jest to pewnik i jest szansa, że ten cykl nam się po prostu wydłuży. Ja na ten moment nie wierzę w scenariusz, że przez cały przyszły rok mielibyśmy mieć przykładowo wzrosty i byśmy weszli w tak zwany super cykl, ale też z drugiej strony jest to całkowicie możliwy i realny scenariusz, że obecna hossa kończy nam się przykładowo w grudniu tego roku albo w styczniu czy w lutym roku przyszłego. Regularnie Wam powtarzam, że dobry inwestor musi brać pod uwagę każdy możliwy scenariusz i my na tym kanale właśnie to robimy. Dopóki jesteśmy nad 110, wszystko jest dobrze, nie mamy się czym martwić, ale gdybyśmy mieli spadać niżej, no to kilka kluczowych stref. Przede wszystkim przedział od 106 do 103 tysięcy, tutaj z naciskiem właśnie na ten poziom mniej więcej 104 tysięcy, poniżej poziom 96 tysięcy i cała strefa od tutaj mniej więcej 93 do 86, właśnie z naciskiem na ten poziom mniej więcej 86 tysięcy dolarów. W każdej z tych stref moglibyśmy zatrzymać głębszy spadek i nawet rekordowo, słuchajcie, na ten moment wiem, że jest to scenariusz science fiction, ale gdybyśmy mieli zrobić większą korektę, no to niewykluczone jest absolutnie, żebyśmy, zobaczcie, tak jak tutaj ze stycznia do kwietnia mieliśmy korektę 32%, tak słuchajcie, no od tego szczytu potencjalnie tutaj na poziom 86 tysięcy dolarów wychodzi tutaj 30% Spadku i nawet z tego miejsca mogłaby być hossa kontynuowana i absolutnie nie jest to niemożliwy scenariusz. Na ten moment jest to bardzo, ale to bardzo mało prawdopodobne, ale po prostu musimy mieć z tyłu głowy, że nawet taka ewentualność wchodzi w grę. Patrząc jeszcze na momentum Bitcoina, no mamy tutaj bardzo mocną dywergencję na naszym dziennym interwale między tym szczytem z połowy lipca, gdzie pierwszy raz wybijaliśmy all time high, a właśnie obecnym szczytem, więc jest to dosyć niepokojące, trzeba przyznać. Na 12-godzinnym interwale widzimy, że oprócz tej mocnej dywergencji nawet tutaj money flow zaczęło być spadkowe. Jak widzicie, tutaj wchodzimy już na kolor czerwony, co sygnalizuje taką przynajmniej średnioterminową zmianę trendu na spadkowy. I tak samo na dwudniowym interwale mamy przepotężną dywergencję, więc no niestety są to takie negatywne sygnały, które musimy po prostu mieć z tyłu głowy. I niestety, słuchajcie, kolejny negatywny sygnał płynie nam ze wskaźnika on-chain, który regularnie Wam pokazujemy, a mianowicie Accumulation Trend Score, który mierzy właśnie aktywność dużych portfeli i akumulację wśród wielorybów. Ekspresowe wyjaśnienie dla nowych widzów: jak jest kolor granatowy, jak jest jedynka, to jest mocna akumulacja, jak jest kolor żółty, jesteśmy blisko zera, no to jest brak akumulacji, co często sygnalizuje nam po prostu zmianę trendu i start większej korekty, tak jak to było w grudniu i w styczniu. Zobaczcie, w grudniu cały czas tutaj mocna akumulacja, więc rajd był kontynuowany. W styczniu nowy all-time high, ale przy zerowej akumulacji, więc tutaj to sugeruje, że dźwignia po prostu wypchała nam tą cenę mocno spekulacyjnie, co po prostu poskutkowało zdecydowanie większą korektą. I teraz niestety, niestety mamy podobnie. Nie jest aż tak źle i nie jest ta sytuacja aż tak dosłownie nomen omen zero-jedynkowa, jak była w grudniu i w styczniu, ale słuchajcie, tutaj od wybicia all-time high druga połowa lipca to była maksymalna akumulacja przez cały czas. Nawet na tym spadku była bardzo mocna akumulacja, co jak sami pamiętacie, mówiliśmy Wam na YouTubie i pisaliśmy na Telegramie, że jak najbardziej to pozwala nam myśleć o wyższych wartościach na Bitcoinie, ale tutaj zobaczcie, już dzień, w którym wybijaliśmy nowe all-time high, no ta akumulacja wyniosła 0,57, więc nie był to jakiś świetny odczyt. I zobaczcie, tutaj przybliżyłem trochę ten wykres. Ostatnie 3 dni tutaj od czwartku, no to jest bardzo mocno słabnąca ta akumulacja, bo ostatnie odczyty to jest, jak widzicie, 0,48, 0,45 i za wczoraj sobotni odczyt, no to jest poziom jedynie 0,28 i oczywiście nie musi to automatycznie świadczyć o tym, że przed nami jakaś większa korekta, ale gdybyśmy tutaj cały czas się osłabiali i przykładowo gdybyśmy doszli do tych 123 tysięcy, do tego kluczowego oporu, a na tym wskaźniku byśmy widzieli, że akumulacja jeszcze słabnie i mamy tu poziom przykładowo dosłownie 0, no to byłby to już na tyle niepokojący sygnał, że my byśmy zaczęli agresywnie brać zyski i po prostu zakładać jakieś przynajmniej krótkoterminowe shorty na rynku. Na ten moment jest to jedynie niepokojący sygnał i trzeba będzie to dalej mocno obserwować, co się tutaj wydarzy. Jeszcze o niczym to oczywiście na szczęście nie przesądza, ale musimy to mieć z tyłu głowy, że obecnie mamy taką sytuację, a nie inną. Więc słuchajcie, podsumowując, na ten moment nasza strategia pozostaje bez zmian. Longi mamy otwarte, realizowaliśmy częściowo zyski w ostatnich dniach. Pozycję na spot oczywiście trzymamy dalej. Jeżeli będziemy tutaj dostawać kolejne niepokojące sygnały, będziemy na to reagować i oczywiście będziemy o tym na bieżąco informować, czy to na naszym Telegramie, czy też na YouTubie. Ja szczególnie zapraszam Was na Telegram, bo tam po prostu więcej opowiemy sobie o tym, co spowodowało te obecne spadki, bo wynika to też z sytuacji makroekonomicznej, ale już nie będę przeciągał tego materiału i tak jak Wam wcześniej wspomniałem, przeanalizujemy sobie skrupulatnie sytuację na Etherze i też na rynku altcoinów. Więc dzięki wielkie za uwagę, zapraszam na Telegram, zachęcam do skorzystania z promocji na giełdzie Bitget, bo już niedługo startuje grupa premium i w tym materiale to by było wszystko. Dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, cześć!